Witajcie, moi widzowie, ja jestem Black Goblin, a to jest ósmy już odcinek naszej serii Symbiontmania. Serii, w której omawiam różne mniej znane symbionty. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie historię Venoma z Ziemi 50101, czyli takiego właśnie indyjskiego demona. Ale najpierw zapraszam na intro. Na początku chciałbym jeszcze podziękować mojemu przyjacielowi Red Shadowowi za nowy baner, który zrobił mi. Możecie tam zobaczyć go, wchodząc na mój kanał. Moim zdaniem jest świetny i dzięki, stary, link do twojego kanału dam w opisie. I jeszcze chciałbym was uprzedzić, że ten Venom nie ma zbyt wielu zdjęć, właściwie to ma tylko dwa i to nawet nie, no ale to mniejsza. Więc przez większość czasu będziecie widzieć właśnie to jedno zdjęcie, które widzieliście na początku i widzicie teraz. No ale przejdźmy już do samej historii. Więc historia tego symbiontu Venoma, niby symbiontu, bo właściwie jest to taki prastary demon zamknięty w amulecie, ale to nie teraz. Historia więc tego Venoma dzieje się na Ziemi 50101, jak mówiłem już na początku, i jest to taki bardziej indyjski świat. Po prostu wszystko jest tam bardziej indyjskie. To na przykład macie teraz zdjęcie Spidermana, jak tam wygląda. Taki trochę, no, nawet fajny. No ale przejdźmy już do naszego głównego tematu, czyli do naszego niby symbiontu. Więc Nalin Oberi, to jakiś koleś jest, próbował skorumpować, tam ośmieszyć, oczernić Spidermana z tego świata, czyli Pavitra Prabhakara. Dziwne imię, chociaż pewnie tak się w Indiach ludzie nazywają. Nie będę tutaj wytykał im palcami, ale to nieważne. No i ten Nalin użył takiego prastarego amuletu, w którym właśnie ów nasz Venom był zamknięty. No i ten nasz Pavitr napotkał właśnie na swojej drodze tego wielkiego czarnego potwora, który jest tutaj określany mianem strażnika, chociaż nie wiem czego. Tak mi przetłumaczył Google Tłumacz, ale nieważne. No jest napisane, że był zły. No i ten nasz Venom próbował go opanować. Tego naszego Spidermana.
No i tam kostium Spidermana zaczął zmieniać się na czarno, zaczęły wyrastać mu zewsząd różne ostre rzeczy, kły i inne takie rzeczy. Ale nasz Prabhakar, będę mówił po nazwisku, albo Pawitr po prostu, przypomniał sobie o swoim wuju Bhimie i po prostu wywalił z siebie tego symbionta, czy tam Venoma, po prostu zamykając go z powrotem w tym amulecie. I mogłoby się wydawać, że na tym historia tego Venoma mogłaby się skończyć, ale jednak nie. I po tym jak Pavitr Prabhakar wyjechał, aby przyłączyć się do Warriors of Great Web, czyli chyba co się tłumaczy wojowników potężnej sieci, czy coś w tym stylu, kult zwany Neo-Alversem odzyskał ten amulet Oberoi, tak się nazywa amulet Oberoi. Spróbuję znaleźć zdjęcie tego amuletu, ale nie wiem, czy mi się uda. I wezwał tego Venoma, który rozpętał prawdziwe piekło w tym świecie. Tam przemienił tych, co go wezwali, ten cały kult, takie różne potwory, właśnie takie symbiontopodobne standardowe potwory, tylko miały jakieś takie powywijane kły, no wiecie, takie typowo indyjskie demony i były czarne po prostu, miały jakieś znaczki na czołach. I zaczęły one szerzyć spustoszenie w całych Indiach. Ale w samą porę do Indii przybyli właśnie ci Warriors of Great Web i zaczęli ewakuować całą ludność cywilną i walczyć z tymi demonami. A Pavitr i Lady Spider, nie wiem kurna kto to jest, możecie mi napisać, ja się na tym Spider-Versie całym nie znam. No i Pavitr i Lady Spider poszli do pewnej jaskini Ajanta, tak to się nazywa. No i tam demon, nasz Venom, zdołał już sobie urządzić bazę, kryjówkę. No i demon zaatakował ich i zaczął twierdzić, że czas Pawitra się skończył i ogólnie panowanie ludzi, no i że rozpoczęły się jego rządy. Tutaj dam wam cytat, który on powiedział dokładnie, bo nawet na stronie został on wyraźnie podkreślony i wyznaczony na samą górę. No ale walcząc z potworem Pavitr i Mai, czyli ta Lady Spider, znaleźli amulet, z którego został przywołany demon i po prostu go zepsuli, co sprawiło, że demon po prostu rozpadł się, był czarną kałużą, glutem, który nie mógł nic zrobić, bo właśnie jego jedyną słabością jest ten amulet. Jest tak jakby jego sercem, mózgiem, czy coś w tym stylu. Jak on amuletu nie ma, to nie ma też demona. Nawet fajnie. No i amulet został zepsuty.
No a po tym całym zajściu resztki demona zostały zabrane przez Spidermana z Ziemi 90214 do badań. No i to by było na tyle w tym odcinku. Tam co do mocy tego Venoma, to ma takie same zdolności jak ten z Ziemi 616, tylko że właśnie jego słabością nie są ogień, tam elektryczność i dźwięk, tylko właśnie to jego serce amulet. To by było na tyle. Jutro widzimy się w Goblińskich Wojnach, jeśli znowu mnie gdzieś nie zabiorą, bo naprawdę dzisiaj już musiałem się wyrywać, żeby nagrać dla was ten odcinek, ale dla was wszystko. No to do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, cześć. A tak jeszcze na marginesie, już zupełnie nie o symbiontach, ci Warriors of Great Web, czyli tam wojownicy wielkiej sieci, to jest drużyna składająca się z wielu Spider-Manów z różnych wszechświatów, która brała udział w wydarzeniach z eventu Spider-Verse. To jest taka ciekawostka z mojej strony, jeszcze jakby tam ktoś mi zarzucał, że czegoś nie wiem, ale tutaj właśnie macie pewne zdjęcie. Tutaj jest Spider-Gwen, Spider-Ham, Spider-Man Noir, tam jest też Barbakar, gdzieś tam w tle jest. Jest też Spider-Man Britain i no i ogólnie to jest właśnie jedna część tej całej wielkiej drużyny składającej się z miliardów Spider-Manów, tam może z tysięcy, może przesadziłem. No ale to by było już serio na tyle. Do zobaczenia.